To serio powinno być zabronione i może na przykład na uczelniach jest, to by było logiczne nawet. Kiedy wchodziłem przed chwilą do studia, miałem wrażenie, że ktoś mnie śledzi. W ogóle mam wrażenie, że ktoś mnie podsłuchuje i obserwuje, a ostatnio przestałem ufać swoim współpracownikom.
Co?
No tak, właśnie wam! I możesz mi wmawiać teorie spiskowe, dorabiać żółte napisy do filmów i mówić, że to są moje wymysły, ale ja znajdę dziś na to dowody, bo dziś testujemy szpiegowskie gadżety z Allegro. Są to gadżety nie tylko szpiegowskie, ale również antyszpiegowskie. Czyli takie, które sprawią, że nikt więcej nie będzie mógł szpiegować ani mnie, ani was. Jak widzicie, mamy ich tu pełny wór. Niektóre z nich były dość tanie, inne trochę droższe, ale każdy z nich może pomóc wam w wielu różnych życiowych sytuacjach. Jesteś uczniem i czeka cię trudny egzamin? Spokojnie, istnieje gadżet, dzięki któremu napiszesz go bezbłędnie. Jesteś wykładowcą i jesteś prawie pewny, że twoi studenci ściągają. Dzięki temu będziesz mógł ich przyłapać. A może jesteś zwykłym kolesiem albo zwykłą dziewczyną i podejrzewasz, że twój partner coś przed tobą ukrywa. Dzięki tym gadżetom znajdziesz na to dowód. A tak a propos dowodów, najlepszym dowodem na to, że youtuberzy robią fajne filmy i takie filmy wam się przydają, na przykład ten, jest zostawienie łapki w górę pod odcinkiem. Więc jeżeli lubicie moje odcinki i uważacie, że są spoko, to koniecznie strzelcie sobie kciuka. A jak chcecie widzieć kolejne, to zostawcie sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, bo to narzędzie pozwoli wam śledzić cały kanał i wszystkie odcinki, a jest zupełnie za darmo. A po gry w fajnych cenach zapraszam do linku w opisie na g2a.com. A teraz zaczynamy. Jeśli dla przykładu jesteś dziewczyną, a twój pracodawca, nauczyciel albo wykładowca zaprosili cię na prywatną rozmowę do swojego gabinetu, a ty masz co do niej pewne podejrzenia, to dla bezpieczeństwa warto zainwestować w coś takiego. Kosztowało nas to 134 zł, a dzięki temu, co czeka w środku, wasz rozmówca nie wyprze się oferty, którą wam złożył, a te oferty mogą być różne, prawda? No ale właśnie, wzór tu zdaje się być odrobinę bardziej kobiecy, no bo wzór wygląda właśnie tak. Mamy o takie czarne serduszko. Domyślasz się, co to może być?
Myślę, że dyktafon.
Skąd wiedziałeś?
Bo...
Bo nagrywamy taki odcinek, ale tylko i wyłącznie dlatego. Normalnie byłoby się ciężej tego domyślić. No bo spójrzcie. Ten dyktafon prezentuje się właśnie tak i tak naprawdę wygląda jak niepozorna zawieszka na szyję, którą można nawet ukryć pod koszulką i wtedy nawet nie będzie czego podejrzewać. Mam tutaj łańcuszek, mam tutaj zawieszkę. Zaraz sobie ją przetestujemy, tylko odlepmy zbędne naklejki. Ale najpierw przyjrzyjmy się mu z bliska. Tutaj mamy przycisk, dzięki któremu możemy go włączyć. Tutaj port USB, żeby zgrać nasze nagrania i mamy również zawieszony łańcuszek. Po włączeniu tylko przez krótką chwilę zaświeci się tu dioda, sygnalizując, że urządzenie zaczyna pracować. Potem nie świeci, więc nie widać, kiedy się nagrywa. No i co? Kiedy jesteście dziewczyną, możecie go trzymać jako dekorację na szyi, ale kiedy jesteście kolesiem i to niekoniecznie by wam pasowało, możecie schować go pod koszulką. Tak więc, jak słychać dźwięk? Przekonajmy się.
Po włączeniu tylko przez krótką chwilę zaświeci się tu dioda, sygnalizując, że urządzenie zaczyna pracować. Potem nie świeci, więc nie widać, kiedy się... Okej, jak słyszycie, mikrofony tego urządzenia są czułe, przez co kiedy ja mówię, a jestem w bliskiej odległości, na dźwięku pojawia się przester. Jest taki trochę trzeszczący, ale te mikrofony są czułe nie bez powodu. Chodzi oczywiście o to, by było słychać całe pomieszczenie, czyli również osoby, które będą mówić do nas z dalsza. Dla przykładu, kiedy miałem to pod koszulką, brzmiało to tak. Bardzo fajnie, że zaprosiłeś mnie do swojego sekretnego pokoju.
Jakiego sekretnego pokoju?
I jak sami słyszeliście, Przemo, który siedział w takiej normalnej odległości rozmowy ode mnie, był bardzo wyraźnie słyszalny. Gadżet prosty, ale skuteczny i w niektórych życiowych sytuacjach może wam pomóc zebrać ważne dowody. Tym razem gadżet do trochę mniej poważnych życiowych sytuacji, ale ten też naprawdę może się przydać. Szczególnie kiedy mieszkacie z rodzicami, albo kiedy macie współlokatorów i nie cierpicie, kiedy otwierają wam drzwi bez ostrzeżenia i wchodzą wam do pokoju. To ich powstrzyma i to da wam znać, że ktoś wam się wkrada do pokoju. I to jest serio dobrze przekminione. Zapłaciliśmy za to 55 zł, więc niedużo, a całość prezentuje się właśnie tak. I jak widzicie, wygląda to jak klin do drzwi, bo to jest klin do drzwi, ale z alarmem. Baterię wkłada się tutaj od spodu, a następnie naszego klina. Montuje się jak to klina pod drzwiami. I chodźcie, pokażę wam, jak to działa. Po pierwsze bierzemy urządzenie do ręki i włączamy przycisk on. Po drugie bierzesz tego gagatka i kładziesz go pod drzwiami. I po trzecie czekasz na niespodziewaną wizytę, której zupełnie się nie spodziewasz. Zablokowało i piszczy. I teraz już wiem, że ktoś właśnie próbował wchodzić do mojego pokoju, ale to jest głośne! Wyłącza się go... Tutaj się go wyłącza i mówi się czego? No, działa. Zarąbiste. Proszę, proszę, zapraszam.
Dziękuję, dziękuję. Chodź, chodź.
I pana też zapraszam, zapraszam, proszę. Ty, Przemo, co ja znalazłem?
Co znalazłeś?
No stary, 100 dolarów i to 10 razy! Tylko kto to tu zostawił? A! Już wiem! Pan G2A, bo jest do zgarnięcia 10 razy 100 dolarów do wykorzystania na G2A.com, a ja będę w jury. I będę się wszystkiemu uważnie przyglądał. Do rzeczy, na G2A jest promka o nazwie Apocalyptic i jest ona związana z grami post-apo, takimi jak The Last of Us albo Resident Evil. I jest też konkursiwo z hashtagiem G2Apocalypse. W skrócie, generujecie post-apo obrazki, postujecie je na waszych socjalkach, dodajecie oficjalny hashtag zgłoszenia do 2 kwietnia, a ja pomagam G2A wybrać zwycięzców. Wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie. Zajrzyjcie tam koniecznie po obejrzeniu odcinka, bo zabawa i nagrody są naprawdę fajne. Chyba każdy z nas ma taki przedmiot, którego dotknięcie przez inną osobę sprawia, że nieziemsko się denerwujemy i krzyczymy: Ła, kto mi znowu to ruszał? No i oczywiście, jak zwykle, winnych nie ma. No chyba że za 42 zł kupicie coś takiego. Wtedy winny się znajdzie. A co do zawartości opakowania? Mamy tu drugie opakowanie, takie malutkie, dość miękkie. Rozetnę je tak, by go nie uszkodzić, bo to, co mamy w środku, to Jakby wam to powiedzieć, torebkę z podejrzanym białym proszkiem, którą zamówiłem za pośrednictwem usług kurierskich? Nie oceniajcie mnie, proszę, to nie tak jak myślicie, bo to tak naprawdę jest proszek UV. Jeżeli posypiemy nim jakąś rzecz, to to powinno być niewidoczne, gołym okiem przynajmniej, więc zobaczmy, czy tak faktycznie jest. 3, 2, 1. No dobra, tu jest trochę widoczny. Ej, ale patrzcie, jaka chmura z tego proszku się zrobiła. Nie wiem, czy to będzie... O, widać, widać, zrobiła się chmura, on jest bardzo sypki. Tu mi się po prostu źle rozprowadził. Spróbuję go zdmuchnąć, strzepnąć. I czy proszek jest widoczny? No w tym momencie trochę jest, ale może dlatego, że nałożyłem go za dużo, więc pozwólcie, że go strzepnę, tak by widoczny nie był. No bo teoretycznie on w dalszym ciągu na tej figurce powinien się znajdować, a jak teraz nie widać, jest niewidoczny i dlatego nie widać. I uwaga, tak właśnie prezentuje się nasz smok, oświetlony światłem UV. No, widać go całkiem nieźle. No i dzięki takiemu zabiegowi mogę udowodnić, że ten smok jest mój, nawet jeżeli ktoś mi go ukradnie, powiem:
Czekaj, mordo, udowodnię ci, że jest mój.
obsypałem go ultrafioletowym proszkiem. No ale właśnie, co do ultrafioletowego proszku, można też znaleźć kogoś, kto nasz przedmiot macał. Wystarczy poświecić mu w ręce, więc pod ultrafioletem moje ręce prezentują się w tej chwili właśnie tak. No i tutaj też całkiem nieźle to widać. Jeżeli macie takie dziwne wrażenie, że wasi współpracownicy albo koledzy z klasy, albo ktokolwiek robi wam koło pióra za waszymi plecami, jak tylko opuścicie lokal, to jest jedna metoda. I jest to rzecz na granicy moralności, więc zastanówcie się dobrze, czy oby na pewno powinniście z tego korzystać, bo w tej kopercie za 110 zł kupiłem najprawdziwszy szpiegowski podsłuch GSM. Czym jest podsłuch GSM? Już wam tłumaczę. Najpierw zobaczmy, jak wygląda. Otóż jest to taka właśnie niepozorna, malutka czarna skrzyneczka. W zestawie mamy również przewód do zasilania, ponieważ posiada on własną baterię. A jedyne, co musimy tutaj włożyć, to karta SIM, no bo to jakoś musi się łączyć z naszym telefonem komórkowym oczywiście. No i właśnie dlatego nazywa się to podsłuch GSM i to jest strasznie sprytne urządzenie. Kartę SIM wkłada się o tutaj i po wsunięciu zapala nam się taka czerwona lampka. Czyli jest naładowany. Idealnie. A teraz z przyczajki możemy podrzucić go naszym współpracownikom. Siema chłopaki, nie robię tu absolutnie nic podejrzanego. Co tam u ciebie, ryba? Pewnie siedzisz i obgadujesz mnie z Blue, a to wcale nie jest podsłuch jak coś.
Ale przecież ja to zamawiałem.
Co z tego? Idę stąd. Misja zakończona sukcesem, Przemo. Mówię ci, totalnie niczego nie podejrzewają. Ja to się na agenta ja się nadaję. Gdybym był agentem, miałbym numer... Nie miałbym numeru, bo byłbym tak tajny. I a propos numeru, to co musimy teraz zrobić, to wybrać numer karty SIM, która została pozostawiona w pluskwie. Dajemy na głośnik i zobaczmy.
Blue, co tam u ciebie słychać, co?
Gada z psem nienormalny.
Leżysz sobie i nic nie robisz.
Knują przeciwko mnie, słyszysz, Przemo?
Ale fajnie, leżysz, nic nie robisz.
Knują, ewidentnie knują przeciwko mnie. I to nie są moje teorie spiskowe.
A, łas, Blue, dawaj, łazik.
Łap. No dawaj, dawaj.
Słyszeliście? Chciał psem mnie szczuć. Ja tego nie wytrzymię. Ja tam idę interweniować. I mam dowody, że mnie psem szczuł. Mam dowody. To nie jest paranoja. Ja mam cały czas wrażenie, że Przemo dalej mnie śledzi. Przemo, przestań mnie śledzić, Boże! No przez... Dojdź. Założę się, że po zobaczeniu tego gadżetu część z was zadała sobie pytanie, a co jeśli to mi ktoś podłoży, albo podłożył już taką pluskwę? No i właśnie, tutaj z pomocą przychodzi gadżet, który zamówiliśmy za 49,99. A jest to urządzenie, które wykryje nie tylko takie pluskwy, ale również ukryte kamery albo podsłuch w waszym telefonie. Jak to działa? Nie do końca jestem pewien. Sprawdźmy to. Samo urządzenie prezentuje się właśnie tak i wygląda tak dość szpiegowsko. Ma antenkę, jakieś przyciski i posiada też ładowarkę. O, i jest instrukcja.
A few moments later.
O dziwo, przeczytałem i o dziwo prawdopodobnie zrozumiałem, jak to działa, więc w tym momencie weźmiemy sobie pluskwę, Przemo ją gdzieś ukryje, a ja spróbuję ją znaleźć. Moi informatorzy donoszą, że ktoś podłożył pluskwę w jednej z szuflad naszej szafy. Za pomocą tego urządzenia spróbujemy ją wykryć i co do samego urządzenia. Mamy opcję z dźwiękiem, mamy opcję z wibracją i teraz urządzenie wibruje, a tutaj musimy wyregulować jego czułość do poziomu, kiedy przestanie wibrować. Przemo, uruchom pluskwę, tak jakbyś mnie podsłuchiwał teraz.
Przemo, podsłuchujesz mnie?
Nie, wcale tego nie robię.
A, to git.
Ale w razie jednak, gdybyś to robił? Sprawdźmy. Jadę sobie, jadę. Jest też szansa, że zrobiłem za małą czułość. Zaraz się okaże. Tak, chyba muszę wyregulować czułość. Spróbuję zrobić tak, by ledwo pikało na jednej kresce. I teraz jeśli dźwięk się zmieni, to znaczy, że jest pluskwa. Słyszycie to? Dźwięk uległ zmianie i mamy tutaj migotanie, co oznacza, że to wykryło sygnał GSM. I zobaczmy, czy pluskwa znajduje się gdzieś w tym obszarze. Otwieram szafę. <laughs> Dobra! Jak widzicie, nasze urządzenie działa. Pluskwa była tu, przyklejona na taśmie klejącej. Czyli jednak podsłuchiwałeś mnie, tak?
Nie.
Gość ma po premii.
To był ryba.
To był ryba, tak?
Tak.
To obaj macie po premii. Zawsze wiedziałem, że coś przeciwko mnie knujecie.
To był blue, to był blue.
To on ma, to Blue wybaczam. <laughs> Okej, teraz pokażę wam gadżet, którego użycie może być nieetyczne, więc pamiętajcie o tym, że wszystkie czyny mają swoje konsekwencje, bo tej rzeczy tak naprawdę można używać do ściągania. No ale jeżeli zostaniecie przyłapani, to możecie zostać wydaleni ze szkoły, z uczelni, więc to akurat nie do końca wam polecam, ale sama technologia jest na tyle ciekawa, że naprawdę chcę go sprawdzić. Zapłaciliśmy za to 169 zł, a to, co czeka w środku, wygląda Właśnie tak! I to naprawdę wygląda jak sprzęt szpiegowski. No i może w życiu istnieją jakieś sytuacje, w których to uratuje komuś skórę? Mam na to szczerą nadzieję, bo to jest dość zaawansowana technologia. Mianowicie, to co mam w swoich rękach, to jest pętla indukcyjna. Tą pętlę zakładamy sobie na szyję i ukrywamy ją pod kapturem albo na przykład pod kołnierzem. Ta pętla indukcyjna ma bezprzewodowo zasilić to, co jest na czubku, na końcu. To jest miniaturowa słuchawka, którą wpychamy sobie do ucha, a następnie wyciągamy ją za pomocą małego, mocnego magnesu. Mam nadzieję, że jak to wlezie do mojego ucha, to i potem z niego wylezie. No to dobra, zobaczmy teraz, jak działa to w praktyce. Po pierwsze, to musimy założyć na szyję i ja tego nie będę ukrywał, bo na razie robimy to w celach testowych. Po drugie, źródło zasilania, czyli nasza bateria, ją zakładamy sobie o tutaj. Po trzecie, kabel jack musimy podłączyć do naszego telefonu, więc musimy mieć telefon z jackiem. My takiego nie posiadamy, ale równie dobrze możemy sobie na tym posłuchać muzyki. Ej, właśnie, no przecież są słuchawki do słuchania muzyki, tylko takie niewidzialne. No i właśnie, my sobie to podłączymy do laptopa. No i teraz czas na rzecz najtrudniejszą, czyli umiejscowienie naszych miniaturowych słuchawek.
Ja słyszę muzykę.
To jak?
No nie wiem, ale słyszę.
Mikrofon wpadł w pętlę indukcyjną. Pod mikrofonem mamy magnesy. One wpadły w pętlę indukcyjną. A teraz słyszysz dalej?
Nie.
No to właśnie dlatego i sobie w ogóle przestawiłem mikrofon. Dobra, przełożę tą pętlę wyżej, żeby nie wchodziło na przema częstotliwości i teraz zobaczmy, czy zadziała to z moim uchem. Upycham właśnie coś małego i metalowego do swojego ucha. Słyszę w niewidzialnych słuchawkach, czekajcie, ukryję to. Widać nic, a ja słyszę muzykę, która leci z mojego laptopa. O stary, ale to jest niebezpieczna technologia. Patrzcie, czy widzicie, żebym miał coś w uchu? No nie widzicie. Tutaj też nie widzicie. A ja słyszę to, co na przykład ktoś mógłby mi mówić do mojego telefonu i on też by mnie słyszał, bo tutaj, w tym miejscu, o, dokładnie tu, jest mikrofon. Więc jeżeli ja bym na przykład tak szeptem mówił, odpowiedź na trzecie mi podaj, trzecie mi podaj odpowiedź, no to ktoś by mi mógł podać odpowiedź do ucha i to byłoby nie do wykrycia. No chyba że ktoś włożyłby mi coś takiego do ucha. Ej, ale łatwo wyszło. Nie wiem, czy słyszałeś, jak to strzeliło? No, a ja tylko przyłożyłem to tak leciutko. I też łatwo wyszło. Te magnesy są naprawdę mocne i bardzo ułatwiają wyjęcie. Ej, ja jestem w szoku, że coś takiego istnieje, jest legalnie sprzedawane. To serio powinno być zabronione i może na przykład na uczelniach jest. To by było logiczne nawet. Pamiętajcie, że jeżeli ktoś wam podwinie koszulkę albo kołnierz, to wciąż zauważy pętlę indukcyjną i prawdopodobnie wtedy będziecie musieli ponieść konsekwencje. Więc ten gadżet działa, ale błagam, nie nadużywajcie go. Używajcie go uczciwie, jeżeli naprawdę ma wam uratować w jakiejś trudnej sytuacji skórę.
I niech nie będzie to kartkówka albo egzamin, okej? Rozrabiające dzieciaki, zwierzak, który zupełnie nic nigdy nie przeskrobał, albo złodziej. Co te trzy podmioty mają ze sobą wspólnego? Otóż wszystkie powinny zostać przyłapane na gorącym uczynku. Dlatego też zamówiłem dwa przedmioty, które mają temu służyć w dwóch różnych wariantach. Wariant tańszy 60 zł, wariant droższy 92 zł i to jest naprawdę sprytne, ale i to powinno być git. No więc, moi drodzy, tutaj mamy, o, patrzcie jak dyskretnie zapakowane, ciesząca się rodzina, z drugiej strony również, a tu podpis. Ukryta mini kamera szpiegowska HD. No jakby to dzieciak otworzył, który miał być tym podglądany, czy nie rozrabia w domu, no to już by wiedział, co jest 5. No panie sprzedawco, halo, pan na serio sprzedajesz szpiegowskie gadżety? No więc, pierwsza wersja prezentuje się... Uuu, malutkie! Właśnie tak, i to jest naprawdę niewielka kamera. Mamy też przewód do ładowania albo zasilania i dodatkowo mamy też jakąś nóżkę, żeby można sobie ją było przykleić gdzieś w rogu pokoju, o tutaj, w środek oczka, tu o, tu bym ją tak najchętniej przykleił i żaden się nie spodziewa, żaden. Kamerka posiada slot na kartę SD i obsługuje do 128 giga, bo na nie... O nie! Karta właśnie wpadła do obudowy, do środka. To niezła konstrukcja, panie Chińczyku. No, i proszę bardzo. Nasza karta była tutaj. Kamerkę włącza się tutaj, ma wbudowaną baterię, możemy ją też zasilać po USB, a co najważniejsze, możemy podłączyć ją do naszego telefonu, więc podłączmy ją, żeby się ładowała i w międzyczasie ściągnijmy sobie apkę. No i tak właśnie wygląda aplikacja. A jeżeli chodzi o dodawanie urządzenia, to robi się tak. Klikamy duży niebieski przycisk dodaj urządzenie. Niestety kodu QR nie mamy, ale mamy taką opcję, że jeżeli nie możesz znaleźć kodu QR, kliknij tutaj. No to klikamy tutaj. Teraz sobie dajemy Wi-Fi kamera, hotspot connection. Tu wrzucamy dane do naszego Wi-Fi i teraz musimy znaleźć sieć naszej kamerki w ustawieniach. <clears throat> Ja chciałem tylko powiedzieć, że od 50 minut konfigurujemy tą kamerę i właśnie znaleźliśmy problem. Wiecie, co się okazało? Że QR code do aplikacji podany na pudełku, o tutaj, to jest QR code do złej aplikacji. W sensie to też jest aplikacja do kamery, ale na pewno nie do tej. I tu jest QR code do innej aplikacji i ta aplikacja właśnie się ściągnęła i wyglądało właśnie tak. Jej, 50 minut na tym straciliśmy. O, jest, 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 trwa łączenie. Stary, mogliśmy to zrobić w 3 minuty, a nie w godzinę. Gdybyśmy mieli taką wiedzę, gdyby jakiś mądry Jupiter nam powiedział. Teraz dajmy sobie Add Online Camera. I ona jest na liście naszej dodana, no, tylko tam się nie chciało łączyć wcześniej. A dlaczego? Yes! Kolejne 20 minut spędziłem na wyłączaniu, włączaniu tej kamerki, łączeniu jej z apką. I się połączyła, ale... Moment. Tutaj obraz się nie rusza. Chyba że nie, muszę dać wideo? Ruszy się? No nie rusza się, ty. Co jest na tym obrazie? Tak jakby złapało nasz sufit przez chwilę. Jest! Mamy to! Widzę swój telefon na żywo!
Widzę Przema! Patrzcie, jaki ucieszony! Wcale nie wymęczony i wcale nie jest późno. Okej, delikatnie laguje. No ale właśnie, spróbujmy sobie ją tak tu do lampy przykleić. O, albo wiesz co, Przemo, ja sobie ją tutaj do laptopa przykleję i ty jej wcale teraz nie zauważasz jak coś. No i rozłączone. I dobra, wiecie co? Szczerze? Tylko kartę wyjmę. Masz może ten młotwieracz taki? Ja go pilnie potrzebuję. Bardzo, bardzo bym poprosił młotwieracz. Ja mam pomysł, jak to naprawić, nie? Ty czy ja? Ja czy ty?
Ja.
Ty chcesz tak? To proszę śmiało.
Tak.
Bardzo ładnie odskoczyła i dokładnie tyle można zrobić z tą kamerką. Nigdy nie kupujcie tego modelu. Dawno nie wkurzałem się tak bardzo przez bitą godzinę. Na szczęście mam drugi i na tą nie chcę poświęcać więcej niż 15 minut na instalację, więc czas, start, 15 minut. Jak zadziała, to zadziała. Jak nie, Przemo miej otwieracz w gotowości. No droższa była o 3 dychy, to ma szansę. No i właśnie, ta kamera, poza tym, że ma szansę działać, jest sprytna, bo popatrzcie tutaj, patrzcie, patrzcie to, patrzcie to. To jest kamerka, która jest ukryta w kostce do ładowania. Widzisz tutaj coś podejrzanego?
Na pierwszy rzut oka nie.
Nie widać, nie? Dla mnie to też wygląda zaskakująco legitnie. Ej, tutaj dorzucili jeszcze jedne bolce, a dlaczego? Żeby można było... Aha, dobra, bo jak masz taki przedłużacz, co ma bolec, wiesz, żeby tam dało się to wetknąć. A czy tutaj się gdzieś montuje jakąś kartę albo coś takiego? A, tutaj jest... Dobra, wiem! Patrzcie, tutaj jest wieczko chyba, które powinno się dać odciągnąć. Poka Chińczyk, jak to się robi. Tak, i tutaj trzeba przełożyć kartę. Słuchajcie, tutaj wszystko powinno być ukryte pod tym paskiem. Mam nadzieję, że tego nie wyłamię. Jak na razie czuję, że to odklejam. A, no i proszę, miałem rację, patrzcie. Tu jest oko kamery. No jest też ten port USB, który był widoczny na zewnątrz, ale jest też slot na kartę. Karty wchodzą do 128 giga i tutaj też mamy taki malutki suwaczek. Jeżeli jest przesunięty w lewo, to mamy nagrywanie w pętli, czyli jak nam się skończy miejsce, to nadpisuję te stare dane, albo w prawo jest na wykrywanie ruchu, czyli jak ktoś się ruszy przed kamerką, to dopiero wtedy zaczyna nagrywać, aż do wyczerpania miejsca. Zostawimy sobie pętlę. No i teraz w teorii wystarczy to tylko podłączyć do prądu. A no właśnie, ta przedłużka. Cyk. I powinny się zaświecić jakieś diody tutaj. O, jest! Świeci się niebieski indyktor. I co, i że to już? Nie wiem, czy to już, czy nie już, ale zamykam w tym momencie klapkę. Na niej jest chyba jeszcze folijka, to ją też zdejmę, żeby wszystko było dobrze widać. No i w tym momencie w teorii możemy sobie tak to zostawić i to wygląda jak taka kostka do ładowania. I wiecie, tutaj nic podejrzanego się nie dzieje. No to jest, kto nie ma kostki z przedłużaczem na biurku. Tu normalnie wszystko, nic się nie nagrywa. No to tak właśnie. W zestawie dorzucili nam sprytny przewód na dwa grube USB-ki. No bo wiecie, z jednej strony to musi wejść do kompa, więc potrzebujemy takiego. A z drugiej strony musi udawać ładowarkę, a do ładowarki też się takie wkłada. I czy wykryje? Wykryło! Mamy to! Zobaczmy, co się nagrało. Uuu, jest jakiś plik, czy to będzie to? O kurde, jest! Haha! To ja jestem! Ej, jakość tego jest całkiem niezła. Zamykam w tym momencie klapkę. Słyszycie? Dźwięk też jest. Oj, proszę, zdjąłem właśnie folijkę. No i w tym momencie w teorii możemy sobie tak to zostawić i to wygląda... <laughs> Ej, ja jestem całkiem szczerze zaskoczony jakością tego obrazu. To jest tej wielkości kamerka wmontowana w kostkę. Spójrzcie, nawet po odlepieniu foliki jej nie widać. To jest szpiegowska kamerka 9 na 10. I jeden punkt odejmuję tylko za to, że trzeba sobie jakoś faktycznie sprytnie pozycję znaleźć, na przykład gdzieś w jakimś wyżej położonym gniazdku, ale jest dźwięk, jest widok. Udało się to zainstalować w mniej niż 15 minut i w przeciwieństwie do tej poprzedniej ta działa. I to jest naprawdę dobry szpiegowski gadżet. I teraz będę wiedział, Przemo, co ty i ryba przeciwko mnie knujecie. A jeżeli wy chcielibyście śledzić i obserwować, na przykład mnie, żeby wiedzieć, co ja knuję, to strzelcie sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, bo dzięki temu zobaczcie kolejne odcinki. Dzisiejszy był doskonałą zabawą i zobaczyliśmy wiele fajnych gadżetów, więc jeżeli też tak uważacie, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie, który podobał wam się najbardziej i zapraszam na poprzednie. A na dzisiaj to wszystko, szpiegowskie świry. Trzymajcie się ciepło, cześć!